Poczucie przynależności jest jednym z fundamentalnych aspektów ludzkiego doświadczenia emocjonalnego, jednym z aspektów ludzkich pragnień. I w kontekście społecznym to się odnosi do pragnienia bycia częścią społeczności, związku lub grupy oraz doświadczenia pozytywnych relacji interpersonalnych. Witam wszystkich słuchaczy, sympatyków dobrych mediów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No właśnie, według pewnego określenia poczucie przynależności pokazuje, że my wszyscy nosimy w sobie tę podstawową, jedną z podstawowych potrzeb należenia do kogoś, do czegoś, jakiejś grupy, jakiejś społeczności, także do Kościoła. I stąd właśnie zobaczmy, moi drodzy, że sam Pan Jezus dzisiaj w rozmowie z Piłatem mówi, że moje królestwo nie jest z tego świata, bo gdyby tak było, to moi słudzy biliby się, abym nie został wydany. A jednak, czy my jako chrześcijanie, ludzie obdarowani wiarą i należenia do Chrystusa walczymy o to królestwo? Najczęściej bywa właśnie w kierunku odwrotnym, czyli walczymy o siebie, o swoje interesy, o jakieś swoje własne potrzeby. To wynika oczywiście z egoizmu i z tych wszystkich skłonności po pierwszym grzechu pierwszych rodziców. A więc zobaczmy, Jezus mówi do Piłata, że gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, a słudzy jego się nie biją. Zobaczmy, że apostołowie uciekli z Ogrójca w tamtej sytuacji. A sam Jezus, jako ten, który jest lwem z pokolenia Judy, właśnie zwycięzcą, bo zwyciężył śmierć szatana i wszelkie zło i zmartwychwstał. No właśnie, przez ten fakt my też do niego należymy, a więc możemy walczyć. Ale czego potrzebujemy w tej walce? O Chrystusa przede wszystkim, w naszych sercach, bo Królestwo Boże tu na ziemi, nie przeciwko komuś, ale żeby tego kogoś zdobyć dla Chrystusa. No to potrzebujemy właśnie nie tylko obecności Ducha Świętego, ale Jego mocy. Można powiedzieć, że ta rzeczywistość Ducha Świętego w nas jest taka dwutorowa. Jedna szyna, jeden tor to jest Jego obecność, a więc chrzest, bierzmowanie, a drugi tor, druga szyna to jest Jego moc. I stąd właśnie, jeżeli nie walczymy o Królestwo Boże prawidłowo, no to to wynika z tego, że nie ma w nas mocy Ducha Świętego. A o to trzeba prosić, o to trzeba zabiegać, jakby odkryć sobie, uświadomić sobie, że ja należę do Chrystusa, więc mam to moje podstawową potrzebę, to pragnienie przynależności do Chrystusa. A skoro właśnie On jest z pokolenia Judy, to ja też, to my też jesteśmy zwycięzcami przez zwycięstwo Chrystusa. I jako Jego słudzy możemy i musimy walczyć o Królestwo Boże tutaj na ziemi. Królestwo miłości, pokoju, sprawiedliwości, prawdy.
Stąd właśnie dzisiaj, tę ostatnią niedzielę tego roku już kościelnego mijającego, Jezusa Chrystusa Króla Wszechświata, prośmy o moc Ducha Świętego, żebyśmy byli tymi, którzy uświadamiają sobie, odkrywają w sobie przynależność do Chrystusa i dzięki tej przynależności jesteśmy wyposażeni w oręż. Słowo Boże, Eucharystia, Boże Przykazania i wszystko inne w tym kierunku, że możemy zabiegać, walczyć, dając świadectwo innym ludziom, że Królestwo Boże jest między nami i wśród nas. I tego Wam wszystkim życzę w tę ostatnią niedzielę. Do usłyszenia i do zobaczenia w pierwszą niedzielę Adwentu.